Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym zaprezentować naszą Toyotę RAV4, którą postanowiliśmy wraz z żoną sprzedać, gdyż przyszła pora na zmianę, na jakiegoś młodszego SUV-a. I od razu na wstępie powiem, że auto teraz jest na kołach całych zimowych, ale one nie będą do sprzedania. Samochód będzie na oponach letnich, też dobrej firmy, chyba Goodyear lub Michelin. Srebrne, oryginalne koła. Ja tam gdzieś wstawię w ogłoszeniu zdjęcie na oryginalnych kołach od tego samochodu, bo tutaj z racji tego, że będziemy zmieniać na SUV-a, no nie będziemy po raz kolejny kupować kompletu nowych opon. To tak naprawdę są na drugim sezonie, gdzie auto nie było wcale dużo jeżdżone, bo to samochód żony. Nie robi jakichś wielkich przebiegów. Chociaż zdarzyło się, byliśmy chyba w zeszłym roku w Zakopanem tym samochodem. Poradził sobie świetnie, bo naprawdę nie ma do czego się doczepić. No, może poza jakimiś wizualnymi sprawami. Tu jakieś małe przytarcie, ale to jest chyba bardziej brudne. O, tutaj na tej listewce coś się znajdzie. Tutaj na drzwiach. To nam chyba pies porysował. Postaram się pokazać tutaj jak najdokładniej, żeby potencjalny kupujący już wiedział, po co jedzie. Myślę, gdzie by coś... No nie wiem, jakieś tutaj drobne odpryski, ale to nie wszystko są odpryski, bo są jeszcze krople wody, bo byłem umyć ten samochód. Ale zardzewiały nie jest. Jest wszystko mokre, mokre od wody, także... O, może znowu też na tej listwie. A, jeszcze co ciekawe, auto jest w oryginalnym lakierze. O dziwo. <laughs> Był mierzony cały, wszystkie elementy są w oryginalnym lakierze. No poza jakimiś... O, tutaj jest coś zarysowane. Ale to są naprawdę takie pierdołki. Może poza tym kawałkiem plastikowym, tą nakładką. Ona była podmalowana, ale tego i tak nie widać. Nawet tak szczerze mówiąc, czujnik też nie wykryje, chyba że będzie jakiś super ekstra, który mierzy na plastiku. Ale wiadomo, to jest 2002 rok, także nie ma co się spodziewać. Tutaj nie wiadomo czego. Przebiegu ma około 300 z małym haczykiem. No niewiele ponad 300. Czekajcie, może przełączę, zobaczymy. To nie. O, jest. 305 tysięcy. Z takich ciekawych rzeczy ma trochę lepsze radio. Jak kupiliśmy ten samochód, było jakieś tam Pioniera, czy no nieważne jakiej firmy, to już nie było radio oryginalne, było takie mniejsze. No i zainwestowaliśmy, ponad tysiaka daliśmy za te radio, ładnie wszystko działa, gra. Z wyposażenia tak samo, klimatyzacja działa bardzo dobrze. Nawet była odgrzybiona kiedyś, chyba rok temu.
Nie wiem, co bym miał jeszcze powiedzieć o tym samochodzie. No mamy go kilka lat, teraz nie pamiętam dokładnie, to już bym musiał żony zapytać, nie wiem, no ze 3 powiedzmy, może trochę więcej. I naprawdę daje radę ten samochód. Spalanie jest całkiem przyzwoite, jak można powiedzieć, no taki trochę większy samochód z napędem na 4 koła. Nie wiem, <laughs> oleju nie dolewamy, cały czas jest stan, chociaż nie robimy jakichś wielkich przebiegów. Raz tam taka trasa się trafiła, czasami skoczymy do Torunia czy do Gdańska. No i co by tu powiedzieć? No przyszła pora na sprzedaż. No na felgi nie patrzcie, że obdrapane, bo one i tak zostają ze mną. Będą oryginalne felgi z oponami takimi sobie. Już nie powiem, żeby opony były super. Nie wiem, może bagażnik otworzę, chociaż tam może być bałagan. No, mamy tam taki worek, żeby nie nabrudzić, jak tam czasami coś się przewozi. Myślę, że auto godne polecenia. Naprawdę jeździmy, nic złego się z tym samochodem nie dzieje. Cały czas niezawodnie jeździ. To zachęcam do zakupu. No myślę, że go tak naokoło pokazałem, co najgorsze, że tu ma jakieś ryski, jakieś drobne niedoskonałości w lakierze, ale poza tym to jest ok wszystko. Aha, zawieszenie robiliśmy, coś było wymieniane w zawieszeniu, no powiedzmy pół roku temu i naprawdę nic nie puka, bardzo cicho się jeździ tym samochodem. I jeszcze było coś, aha, klocki. Klocki były hamulcowe wymienione, no też to już było dobre pół roku temu, ale że żona wcale tym samochodem nie wiadomo ile nie jeździ, to podejrzewam, że zużycia prawie żadnego nie ma. Jak to się mówi, wsiadać i jeździć. Być może olej będzie do wymiany, ale to już nawet chyba nie z racji przebiegu, a z racji tego, że już jest około roku ten olej. No gdzieś to mamy zapisane, tam chyba nawet jakaś karteczka pod maską jest. Nie jesteśmy handlarzami, to jest nasz prywatny samochód.
Ta nowość mogłaby się
No kilka lat mamy, postanowiliśmy zmienić na trochę młodszy.
Prosto z Australii Love Tonight, czyli coś, co zrobił Robbie.
No i tak to właśnie wygląda.